Dzień dobry, proszę Państwa, jesteśmy w terenie, jest ze mną pan burmistrz Włoszczowy Grzegorz Dziubek. Dzień dobry, panie burmistrzu.
Witam Państwa, witam Pana.
Rozmawialiśmy kilkanaście miesięcy temu. Pan obiecywał, że spotkamy się w tym terenie, obiecywał pan zapowiadane inwestycje. No i chciałoby się powiedzieć, sprawdzam, co zostało zrobione już z tych inwestycji zapowiadanych, drogowych, co jest w trakcie budowy i co jeszcze będzie robione.
Jesteśmy dzisiaj na inwestycjach, które są w trakcie realizacji. Te inwestycje dopiero z końcem sierpnia będą miały swój finał. Obecnie jesteśmy na drodze pomiędzy Nieznanowicami a Koniecznem. Droga ta jest modernizowana w ramach pozyskanych środków unijnych. Złożyliśmy wnioski w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020, w wyniku czego otrzymaliśmy duże dofinansowanie, tak można powiedzieć, bo dzięki temu dofinansowaniu zostanie w gminie Włoszczowa zmodernizowanych ponad 8 km dróg. Zmodernizowanych mam tu na myśli wykonanie podłoża z kamienia i położenie warstwy asfaltowej, czyli te drogi będą spełniały kryteria, spełniają drogi kategorii gminnej, ale będą już takimi prawdziwymi drogami. Co to da? Przede wszystkim komfort poruszania się naszych mieszkańców.
No właśnie, panie burmistrzu, może o tej drodze coś pan powie, na której jesteśmy tutaj. To jest droga Nieznanowice-Konieczno, tak? Ona skróci o 5 kilometrów podróż do Konieczna, tak?
Tak, to jest droga właśnie, tak jak pan wspomniał, pomiędzy Nieznanowicami a Koniecznem. Wychodzi, można powiedzieć, tutaj w okolicach cmentarza w Koniecznie. Przede wszystkim, tak pan mówił wcześniej, 5 kilometrów skróci mieszkańcom Nieznanowic z Konieczna dojazd do tych miejscowości, choćby nawet do kościoła. Ale to jest jeszcze inny wymiar. Ta droga, z tej drogi cieszą się nasi mieszkańcy, rowerzyści, ponieważ no, w malowniczym terenie, w spokoju, nie będzie takiego ruchu, będą mogli na pewno z niej korzystać. Poza tym wiele jeszcze innych dróg w ramach tego działania jest realizowane, choćby nawet wcześniej wizytowana przez nas droga Nieznanowice-Prządzów. Osada, można powiedzieć, prawda, w łąkach, w lesie, ale już z tego co słyszę, z perspektywami rozwoju, ponieważ malowniczy teren, spokój, cisza, teren oddalony w bliskim sąsiedztwie od Włoszczowy, czyli działki atrakcyjne pod budownictwo mieszkaniowe. Wiadomo, że infrastruktura drogowa jest tym wyznacznikiem, który mobilizuje do tego i zachęca do budowania się, prawda, w terenie spokojnym, cichym, atrakcyjnym przede wszystkim.
Nie ma dróg, nie ma działek.
Nie ma dróg, nie ma działek, prawda, tak jak pan wspomniał. Następne drogi, na których będziemy jeszcze dzisiaj, to droga Wymysłów Michałów. Również jest taka miejscowość, może wszyscy mieszkańcy wiedzą, jak Michałów, sołectwo Wymysłów. Tam mieszkańcy już od lat czekali na tą drogę i również dzięki tym środkom ta droga zostanie zmodernizowana. Następna droga w Przygradowie, również od drogi wojewódzkiej do osady doprowadzająca Będzie. I jeszcze bardzo istotna i ważna droga, droga Woli Wiśniowej nad torami. Przede wszystkim sukcesem jest to, że tą drogę się udało przejąć od kolei w bieżącej kadencji. Od wielu lat starania były podejmowane, apele mieszkańców. Droga istotna, droga ważna, ale tak naprawdę nie mogliśmy na tej drodze nic inwestować. Najpierw tą drogę przejęliśmy, pozyskaliśmy środki i ta droga będzie służyła nie tylko mieszkańcom Woli Wiśniowej, ale przede wszystkim mieszkańcom, uczestnikom ruchu, którzy jeżdżą do Włoszczowy od strony Radkowa, Moskorzewa. Często nazywana jest tak zwaną małą obwodnicą Woli Wiśniowej. Odciąży ruch przez samą miejscowość. Bardzo ważna, istotna droga z mojego punktu widzenia, ale również uczestników ruchu drogowego. Wartość tych projektów, tych pięciu dróg opiewa na wartość ponad 2,5 miliona złotych. Pozyskaliśmy blisko 1 600 000 złotych. To jest jeden plus. Drugi plus, że obecny rok jest, można powiedzieć, zastojem, jeżeli chodzi o inwestycje drogowe i nisza, jeżeli chodzi o rynek wykonawców. Te ceny naprawdę są bardzo niskie w stosunku do innych lat. Gdybyśmy jeszcze, prawda, cofnęli się pamięcią do lat poprzednich, to wartość tych dróg na pewno była dużo, dużo większa, nawet dwukrotnie. Ale z uwagi na to, że wykonawcy na dzień dzisiejszy nie mają pracy, to ceny naprawdę schodzą bardzo nisko. Mam nadzieję, że mieszkańcy gminy Włoszczowa, uczestnicy ruchu drogowego będą z tych dróg zadowoleni.
Panie burmistrzu, opowiedział pan o drogach, fajnie wszystko. Teraz może powiedzielibyśmy o inwestycjach w samej Włoszczowie, o chodnikach może.
Tak, w samej Włoszczowie udało nam się w tym roku wybudować nowy chodnik na ulicy Reja, bardzo potrzebny, istotny, ponieważ i dzieci, i mieszkańcy, no można powiedzieć, że chodzili poboczem na tym ruchliwym osiedlu. Udało nam się wybudować ulicę Robotniczą, też długo oczekiwaną przy znanym hotelu, restauracji włoszczowskiej, można powiedzieć taka wizytówka. Jesteśmy w trakcie realizacji długo oczekiwanej ulicy Konopnickiej. Ja tylko mieszkańcom powiem, że to jest ta ulica z tyłu kościoła, gdzie będzie teraz wbudowana droga, zatoczka autobusowa, przeniesiony słup energetyczny, który stał, można powiedzieć, w centrum tego parkingu nieszczęsnego. Szkoda, że tylko taka krótką odległość, ponieważ pozostała część tych dróg, tej drogi jest jeszcze stan prawny, prawa geodezyjny jest uregulowany, ale myślę, że docelowo będziemy się starać, żeby ta Konopnicka była wyremontowana cała. Na tą drogę otrzymaliśmy dofinansowanie z programu rządowego, programu przebudowy gminnej, powiatowej infrastruktury drogowej.
No i teraz zapytam o najważniejszą inwestycję, na którą chyba wszyscy czekali już od dawna. Droga Kurzelów, Włoszczowa-Kurzelów. Kiedy zacznie się remont?
Tak naprawdę to już zarząd województwa, zarząd dróg wojewódzkich przetarg, można powiedzieć, rozstrzygnął.
Na tą drogę, z uwagi na to, że troszkę marszałkowi brakło pieniędzy, zadeklarował taką kwotę i z informacji, które posiadam, na jutrzejszej sesji sejmiku ta kwota brakująca ma być do tej drogi dołożona i z tego co wiem, to wykonawca będzie wchodził na tą drogę Kurzelów, Włoszczowa-Kurzelów. Będzie też infrastruktura chodnikowa, czyli to, co można powiedzieć, jeszcze na początku roku było niemożliwe, wielu mieszkańców okazało się możliwe, prawda?
Okazało się możliwe.
Można powiedzieć, że tej drogi w tym roku na ten plan nie było, jednak, że tak powiem, przy dobrej woli zarządu województwa, marszałka województwa uda się tą drogę wyremontować.
Termin zakończenia?
Dokładnie nie pamiętam, ale to, tak, w tym roku ma być zakończona zgodnie, prawda, z rozstrzygniętym przetargiem.
Ale ten rok.
Ale jeszcze jest wiele innych dróg na terenie gminy Włoszczowa, które realizowaliśmy z własnych środków. To ponad 2 km dróg zrealizowanych w miejscowości Łachów, w miejscowości Kurzelów, Wymysłów. Drogi istotne, drogi ważne, tam gdzie mamy już infrastrukturę wodociągową, kanalizacyjną położoną, można było te drogi wyremontować, doprowadzić.
Krótkie, krótkie drogi, ale jakże potrzebne mieszkańcom, prawda?
Dokładnie.
Wyszli mieszkańcy z podziękowaniami do pana, że wreszcie się doczekali po kilkudziesięciu latach nakładki asfaltowej.
Tak, przede wszystkim to drogi nie są...
Ale to cieszy, panie burmistrzu.
No na pewno, przede wszystkim cieszy mnie to, że cieszą się mieszkańcy, prawda, i są zadowoleni i małymi kroczkami staramy się tą infrastrukturę włoszczowską w zakresie drogownictwa poprawiać, usprawniać. Ponadto jeszcze bardzo ważna inwestycja, która w tym roku jest realizowana, to inwestycja powiatowa, ale w której uczestniczymy jako partnerzy, dokładamy tam 25%. 25% samorząd powiatowy, 50% mamy środków rządowych. Droga w Kurzelowie, od Kurzelowa do granicy naszej gminy w kierunku Kąparzowa, również z infrastrukturą chodnikową, drogową. Długo oczekiwana droga przez mieszkańców będzie wyremontowana. Następna droga, która będzie remontowana, to droga przez Konieczno. Droga, można powiedzieć, strategiczna, łącząca kilka miejscowości, a nawet, prawda, gminy inne. Chciałoby się więcej, ale nie wszystkie drogi, zarówno te gminne, jak i te powiatowe, nie spełniają kryteriów. Aplikowalibyśmy na pewno o większy kilometraż, o większe środki, ale złożyliśmy na te drogi, które miały szansę uzyskania dofinansowania. Złożyliśmy 3 wnioski na 5 dróg, uzyskaliśmy pełne dofinansowanie i tutaj będziemy widzieć, prawda, po zakończeniu tej inwestycji. Dzisiaj jesteśmy na placu budowy, można powiedzieć, że drogi są remontowane. No dzisiaj ta powierzchnia szutrowa. No nie jest to, prawda, droga na miarę XXI wieku, ale jest na razie szutrowa.
Ale jest.
Ale jak będzie asfaltowa, na pewno będzie to inaczej i bardziej efektywnie wygląda, ale przede wszystkim bezpieczniej.
Panie burmistrzu, cieszę się, że pan się cieszy, że mieszkańcy się cieszą, ale cieszę się również, że dotrzymuje pan słowa, nie bał pan się przyjechać w teren, pokazał nam pan te drogi i że coś się dzieje. No i przyjdzie w przyszłości, przyjdzie sprawdzić, co zostało dokonane pod koniec roku na przykład.
Myślę, że ten rok będzie dla nas udanym rokiem, jeżeli chodzi o infrastrukturę drogową. Ja nawet do pewnych mediów wypowiedziałem się, że to jest rok budowy dróg w gminie Włoszczowa, bo tak naprawdę do tej pory w żadnej kadencji nawet nie udało się budować tyle kilometrów dróg, co w ciągu tego roku powstanie. Cieszy mnie to wszystko, prawda, dla naszych mieszkańców, dla gości, którzy, prawda, uczestników ruchu drogowego, którzy z tych dróg korzystają, bo to jest podstawą. Dzisiaj infrastruktura drogowa jest podstawą rozwoju gminy, rozwoju nawet małych miejscowości. Choćby nawet, prawda, wspomniane przeze mnie wcześniej małe miejscowości, które ze względów braku dróg, braku infrastruktury wodociągowej, kanalizacyjnej, no nie rozwijają się.
Nie rozwijały się.
A dzisiaj gro mieszkańców miasta no, odchodzi na obrzeża. No choćby spójrzmy nawet na Ewinę, gdzie, prawda, można powiedzieć, że miejscowość oddalona, czy nawet ulica Włoszczowa, już działek nie ma, bo no, mieszkańcy no, oczekują tego spokoju, ciszy.
Już prawie działek nie ma.
Oczywiście to jest na pewno działka większa, bardziej atrakcyjniejsza i myślę, że w tym kierunku to powinno zmierzać. Wtedy mamy szansę, prawda, zatrzymania naszych mieszkańców, jeżeli do tego będzie jeszcze praca na terenie naszej gminy, bo mamy wizję rozwoju naszej gminy i myślę, że w tym duchu tak wszystko będzie zmierzało.
Panie burmistrzu, nie byłbym sobą, <laughs> bo obiecałem mieszkańcom, muszę pana o to zapytać. Obwodnica. Kiedy wkopujemy łopatę? Kiedy uda się wkopać tą pierwszą łopatę?
No jesteśmy w tym roku, gdzie będzie ukończona już wstępna koncepcja budowy obwodnicy, czyli ten dokument strategiczny, który jest niezbędny do rozpoczęcia procedury przetargowej.
Ja wiem, że nie chce pan zapeszać, ale wszystko jest na dobrej drodze.
Wszystko jest na dobrej drodze i zgodnie z zapewnieniami marszałka województwa, zarządu województwa i Zarządu Wojewódzkiego Zarządu Dróg Świętokrzyskich, wszystko to wskazuje, że w tym roku będzie ogłoszony przetarg na budowę obwodnicy Włoszczowy na zasadzie zaprojektuj, wybuduj, bo tak jak wspomniałem wcześniej, to jest koncepcja, co przygotowujemy wspólnie z samorządem powiatowym, z panem starostą. Później będzie projekt wykonany, myślę, że w ciągu roku czasu i wtedy będzie można wchodzić na tak zwane roboty. Mam nadzieję, że w ramach tego projektu, bo taką informację również uzyskałem od przedstawicieli województwa, w ramach tego samego projektu prawdopodobnie również będzie włączona długo oczekiwana ulica Jędrzejowska, na którą już niezbędne dokumenty posiadamy. Mam nadzieję i tak sobie, że tak powiem, docelowo myślę, że Jędrzejowska się będzie budować, obwodnica się będzie projektować, No i później tylko i wyłącznie będziemy czekać na budowę tego długo oczekiwanego przedsięwzięcia.
Czyli panie burmistrzu, niedługo połowa kadencji pana i wszystko już zaplanowane. Czyli drogi będą wszystkie drogi dookoła Włoszczowy zrobione.
Nie chcę, proszę Państwa, obiecywać, bo nie jest moją rolą, prawda, tutaj obiecywać, a później się z tego nie wywiązywać. Wolę miło zaskoczyć.
Tak jak dzisiaj.
Miło zaskoczyć, aniżeli, prawda, coś obiecać, nie dotrzymać słowa, nie zrealizować, bo to się mija z celem, prawda, z jakąś tam, prawda, ideą. Natomiast jest wiele do zrobienia w infrastrukturze drogowej, wodociągowej, kanalizacyjnej, ale myślę również, że te programy, które przed nami jeszcze, termomodernizację budynków, długo oczekiwane tych budynków, szczególnie szkolnych, jedynka, dwójka. W tym roku kończymy remont stropów już w szkole numer 1. Zewnętrzna elewacja, no, wygląda jak wygląda. Ja też jak patrzę, to się wstydzę, powiem szczerze. I myślę, że
Ale na wszystko trzeba pieniążków, prawda?
dlatego maksymalnie staramy się wykorzystywać środki unijne. Tutaj wspomniany Program Rozwoju Obszarów Wiejskich zaangażowany jest w budowę dróg. Chcemy budować wodociągi, bo jeszcze 8 miejscowości nie posiada wodociągów. W tych miejscowościach, w dwóch, trzech miejscowościach planujemy złożyć również do Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich wniosek. Chcemy korzystać z Regionalnego Programu Operacyjnego na termomodernizację tych budynków użyteczności publicznej, ale również i rewitalizację miasta. Park, osiedle Brożka, które jest również włączone w to, stadion, czyli te wszystkie aspekty, które są potrzebne do rewitalizacji, nie tylko w charakterze infrastruktury, ale również i społecznym, bo rewitalizacja szeroko rozumiana to nie tylko aspekt infrastrukturalny, ale również i społeczny. Myślę, że uda nam się to wszystko zrealizować, ale przy pomocy Rady, a naprawdę ta współpraca, ta mądrość bardzo dobrze się układa, bo mądrość wynika, prawda, przede wszystkim, że decyzje są podejmowane trafne. Za to z całego serca pragnę gorąco podziękować wszystkim, którzy wspierają. Mam tu na myśli radnych, sołtysów, bo również można powiedzieć, że są moimi doradcami, bo dzisiaj trudno powiedzieć, prawda, żeby burmistrz decydował. Burmistrz wie, jakie są potrzeby, ale trzeba się wsłuchiwać w głos społeczeństwa, słuchać sołtysów, słuchać przedstawicieli organizacji pozarządowych, słuchać mieszkańców przede wszystkim i realizować to, co jest najbardziej potrzebne.
Bo oni wiedzą tak dokładnie, co im potrzeba, prawda?
Dokładnie i to staramy się w ramach naszej służby realizować.
Panie burmistrzu, obiecuje pan, że podczas realizacji dalszych tych inwestycji będziemy się spotykać w terenie?
Tak, ja nie tylko spotykam się przed kamerą, panie redaktorze, ale często go oglądam.
Wiem, ale dotrzymał pan słowa. Kilkanaście miesięcy temu obiecywał pan i dotrzymał pan słowa. Także jesteśmy wdzięczni za to i dziękujemy bardzo
Na każdą interwencję, prośbę mieszkańców, jeżeli cośkolwiek się dzieje, czy jest realizowana inwestycja, staram się z mieszkańcami być. Jak to przysłowie mówi, pańskie oko konia tuczy i zawsze można dojrzeć, że coś można było jeszcze lepiej zrobić, poprawić.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Proszę Państwa, jesteśmy w terenie, tak jak wspomniałem na początku, ale musimy już uciekać, bo tu wywrotki jadą z kamieniem. Moim Państwa gościem był burmistrz Włoszczowy Grzegorz Dziubek. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję uprzejmie.